Wy kobiety to zawsze chcecie być piękne. Żeby takie być, musicie korzystać z wielu urządzeń, które sprawiają, że jest to dla Was łatwiejsze uzyskać taki cudowny efekt. Jakaś depilacja twarzy, oczyszczanie twarzy, mnóstwo rzeczy, które sprawiają wiele trudności. Naszym dzisiejszym produktem jest depilator do twarzy firmy Braun Face osiemset trzydzieści jeden Premium Edition. Smukła i kompaktowa konstrukcja sprawia, że można go używać jak tuszu do rzęs, co zapewnia absolutną kontrolę i precyzję. Depilator usuwa włoski razem z cebulkami, pozostawiając skórę gładką do czterech tygodni. Urządzenie wykonuje dwieście depilujących ruchów na sekundę. Dzięki setkom mikrodrgań sprzęt działa sześć razy szybciej niż ręczne przybory. W zestawie otrzymujemy depilator, głowicę szczoteczki do oczyszczania twarzy, składane lusterko z lampką, nakładkę ochronną oraz futerał, który pozwoli nam zabierać urządzenie zawsze ze sobą. Cześć, ja jestem Patryk i przygotowałem dzisiaj dla Was produkt, który może być znakomitym prezentem na Dzień Matki, ale nie tylko, na Dzień Kobiet również. A jeżeli po prostu chcesz sprawić przyjemność swojej dziewczynie, przyjaciółce, siostrze, mamie czy żonie, to po prostu musisz go zamówić. Po prostu go musisz zamówić. Ja wiem, że my mężczyźni nie za bardzo to wszystko rozumiemy. Jaki depilator do twarzy dla kobiet? Wiadomo, że każdy człowiek w każdym miejscu swojej skóry posiada jakieś mikrowłoski. Niektórym kobietom to po prostu przeszkadza, gdzieś tam widać jednego włoska i trzeba go usunąć. Braun stworzył urządzenie, które nie podrażnia skóry i które jest aż sześć razy skuteczniejsze niż jakiekolwiek ręczne depilatory, pensety, no co tam się po prostu używa. Sześć razy. Wydaje mi się, że to jest bardzo, ale to bardzo dużo zaoszczędzonego czasu. Zaoszczędzonego czasu. Bardzo dużo, sześć razy więcej. Mam nadzieję, że Was kobiety to po prostu zadowoli. Braun również oprócz tego w tym swoim depilatorze, a właściwie face spa, czyli twarzowym spa, jak sam to nazywa, żeby nie było, Mówię prawdę. Dorzuca jeszcze szczotkę, która zmienia nasz depilator po jej założeniu. Oczyszczacz twarzy. Szczotkę, która może oczyścić wasze pory, ale też może ściągnąć wasz makijaż. No przyznam szczerze, że gdybym od czasu do czasu ten makijaż zakładał, nie żebym do nagrań nigdy nie zakładał, to fajnie by było mieć coś, co on, on mi go ściągnie. Dodatkowo ta szczoteczka jest bardzo, ale to bardzo prosto wyciągana, więc bez problemu można ją umyć pod bieżącą wodą, wyczyścić, zadbać o to, żeby żadne bakterie tam się nie dostawały, nie zatrzymywały. Fajna rzecz. Ponadto mamy tutaj lustereczko powiększające, a więc gdyby tam coś was w tej twarzyczce denerwowało, a przy wielkim lustrze w łazience nie było to aż tak łatwo dostępne, żeby to dojrzeć, to macie lustereczko z lampką, przenośne, otwierające się, które możecie postawić i dostrzec te niedoskonałości, które byście chciały poprawić, albo ten włosek, który chciałybyście usunąć. No ale trzeba to jeszcze gdzieś przetrzymywać. No i to też dla was mam, to znaczy Braun dla was ma, bo jest tutaj taka portmonetka, kosmetyczka, mała, wygląda naprawdę przyjemnie, zacnie i wszystko się do niej mieści, wszyściutko, więc możecie bez problemu wrzucić do torebki, zawsze mieć to przy sobą. A gdybyście się czasem wstydziły, że a, bo ja mam włoski, muszę mieć depilator do twarzy, no to to będzie schowane, nikt się nie dowie. Zawsze możecie powiedzieć, że po prostu kosmetyki tam nosicie, bo to tak wygląda, jakbyście tam miały kosmetyki. Myślę, że to jest bardzo fajny produkt, jeżeli macie taką potrzebę. Tego już nie jestem w stanie stwierdzić. I do tego wcale nie jest taki drogi. Więc jeżeli jesteście zainteresowani kupnem Face Spa od firmy Braun, to w opisie tego odcinka znajdziecie link do strony, gdzie jest to możliwe. I to już by było na tyle. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Mówię coraz szybciej, wiem. Zasubskrybujcie, skomentujcie. Przede wszystkim, czy Wy tego używacie, drogie panie, albo drodzy mężczyźni, czy Wasze kobiety tego używają. Może fajny prezent. Zastanówcie się. Trzymajcie się, na razie. Cześć, pa.